No.
Doświadczenie. Co to jest mieszanina oziębiająca?
Do doświadczenia potrzebny będzie nam termometr, bagietka, łyżka, sól kuchenna, NaCl i lód oraz pojemnik szklany.
Naczynie. Tak. Naczynia. Wkładamy niewielką ilość, czy niewielką, delikatną ilość lodu. Rozdrabniamy. Oraz mierzymy temperaturę. Obróć termometr. Jak widzimy, temperatura wynosi 0 stopni. Właśnie nie. Teraz dosypiemy NaCl.
Dosypujemy 1/3 ilości całego śniegu.
Mieszamy. Oraz znowu mierzymy temperaturę. Jak widzimy, temperatura jest poniżej 0 stopni.
Obserwacja. Zaobserwowano, że temperatura początkowa lodu wynosiła 0 stopni. Po dodaniu chlorku sodu NaCl lód zaczyna się topić. Temperatura mieszaniny obniża się i jest niższa od 0 stopni.
Wniosek.
Wniosek. Sól z lodem tworzą mieszaninę oziębiającą.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Do.